17 grudnia 1939 roku u ujścia rzeki La Plata, nieopodal wybrzeży Urugwaju, dokonał się ostatni akt wojennej eskapady niemieckiego rajdera z czasów II wojny światowej, pancernika kieszonkowego, admiral Graf Spee. Kiedy jego nadbudówki trawił ogień, wielu obserwujących ten widok Brytyjczyków zdawało sobie sprawę z faktu, że kwestią najwyższej wagi jest odnalezienie jeszcze jednego znajdującego się na Atlantyku okrętu, jakim był zaopatrzeniowy Altmark, na którego pokładzie znajdowali się rozbitkowie z zatapianych przez grafa Spee alianckich jednostek. Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania materiału ukazującego kulisy poszukiwań niemieckiego okrętu widmo Altmark. W lutym 1940 roku na norweskich wodach terytorialnych miało rozegrać się jeszcze jedno dramatyczne wydarzenie związane z zatopionym przed 2 miesiącami na obszarze południowego Atlantyku niemieckim pancernikiem kieszonkowym admiral Graf Spee. Głównym bohaterem tego wydarzenia miał stać się niemiecki okręt zaopatrzeniowy Altmark. Był on dość dużą i nową jednostką Kriegsmarine. Jego wyporność pełna wynosiła nieco ponad 20 tysięcy ton. Został on zwodowany 13 listopada 1937 roku w kilońskiej stoczni Howaldtswerke, a do służby w Kriegsmarine wcielono go tuż przed wybuchem II wojny światowej, w połowie sierpnia roku 1939.
Jego dowódcą został wówczas apodyktyczny i niezbyt lubiany przez załogę kapitan Heinrich Dau, doświadczony marynarz niemieckiej floty handlowej i członek NSDAP. W drugiej połowie sierpnia 1939 roku Altmark opuścił Niemcy i wyruszył w długi rejs przez Morze Północne na obszar południowego Atlantyku. Zadaniem postawionym jego załodze miało być zaopatrywanie skierowanego również na ten akwen wspomnianego nieco wcześniej niemieckiego pancernika kieszonkowego admiral Graf Spee, którego załoga miała prowadzić działania korsarskie przeciwko operującej na tym obszarze brytyjskiej flocie handlowej. Przez kolejne dni Altmark kontynuował rejs przez Morze Północne, a następnie na Atlantyku, kierując się na zachód w kierunku położonego na południu wschodniego wybrzeża Stanów Zjednoczonych Port Arthur, gdzie jednostka pobrała potrzebny do kontynuowania dalszej misji duży zapas oleju napędowego. Już w początkach września 1939 roku, tuż po wybuchu II wojny światowej, Altmark po raz pierwszy spotkał się na Atlantyku z okrętem, którego miał zaopatrywać, jakim był admirał Graf Spee. Obie jednostki przez kolejne dni kontynuowały wspólny rejs na obszarze południowego Atlantyku w oczekiwaniu na dalsze rozkazy z Rzeszy. Kiedy jednak 27 września dowódca pancernika kieszonkowego komandor Langsdorff otrzymał rozkaz nakazujący mu rozpoczęcie działań bojowych, okręty rozdzieliły się. W tym momencie rozpoczynały się mające trwać około 2,5 miesiąca ataki Grafa Spee na brytyjską flotę handlową i poszukiwania go przez wydzielone do tego celu siły Royal Navy. W działaniach tych niepozorny Altmark, jako jego okręt zaopatrzeniowy, miał odegrać bardzo istotną rolę. Altmark i admiral Graf Spee spotkały się ponownie na obszarze południowego Atlantyku 15 października 1939 roku. Wówczas załoga pancernika kieszonkowego pobrała z Altmarka niezbędne zaopatrzenie i przekazała na jego pokład dużą liczbę rozbitków z zatopionych już łącznie 4 statków. Następnie niemiecki rajder odpłynął, kontynuując swój dalszy rejs bojowy.
W okresie następnych niecałych 2 miesięcy oba okręty spotkały się jeszcze kilkukrotnie, a ostatnie ich spotkanie miało miejsce 6 grudnia 1939 roku. Wówczas z pokładu admirala Graf Spee przekazana została na pokład Altmarka kolejna spora grupa rozbitków, której łączna ilość dochodziła już na niemieckim zaopatrzeniowcu do niemalże 300 osób. Okręt ten stał się wówczas przepełniony, co bardzo nie podobało się jego dowódcy Dałowi. Był on zdania, że część przyjętych rozbitków powinno się zostawić na oceanie, w łodziach ratunkowych. Jednak już niebawem, dość niespodziewanie, atlantycka eskapada grafa Spee i co za tym idzie także Altmarka miała dobiec końca. Niemiecki pancernik kieszonkowy przez okres około 2,5 miesiąca działań bojowych, głównie na obszarze południowego Atlantyku, zdołał zatopić 9 statków o łącznej pojemności wynoszącej ponad 50 tysięcy BRT. Jednak korsarska aktywność doprowadziła do jego poszukiwań przez siły Royal Navy, co w konsekwencji przyczyniło się do stoczenia ciężkiej bitwy u ujścia rzeki La Plata, nieopodal wybrzeży Urugwaju, 13 grudnia 1939 roku. W jej wyniku uszkodzony niemiecki rajder wycofał się na remont do neutralnego portu w urugwajskim Montevideo. 4 dni później, przekonany nieprawdziwymi informacjami o gromadzeniu się w pobliżu potężnych sił Royal Navy, komandor Langsdorff zdecydował się na wydanie rozkazu do samozatopienia jednostki. Niebawem też, kiedy zrozumiał, że informacje o siłach Royal Navy były fałszywe, postanowił odebrać sobie życie, popełniając samobójstwo. Tym samym w połowie grudnia 1939 roku atlantycka eskapada grafa Spee dobiegła końca. Altmark mógł więc wracać do Rzeszy. Jednak dowodzący nim Dau był pewien, że Brytyjczycy zrobią wszystko, co w ich mocy, aby jego okręt nigdy tam nie dopłynął. Kiedy Graf Spee został samozatopiony przez własną załogę, znajdujący się na pokładzie Altmarka Dau nie zdecydował się od razu na powrót do Niemiec, gdyż zdawał sobie sprawę, że jego jednostka ze względu na znajdujących się na niej brytyjskich jeńców będzie w najbliższym czasie intensywnie poszukiwana przez siły Royal Navy. Postanowił więc przeczekać na południowym Atlantyku pierwsze tygodnie poszukiwań i dopiero w styczniu 1940 roku zdecydował się wyruszyć w rejs powrotny do Niemiec.
W drodze powrotnej do Niemiec Altmark został skierowany na północ i posuwał się dość szybko, płynąc środkową częścią Atlantyku. Jednocześnie, aby zwiększyć bezpieczeństwo, Dau wydał rozkaz przemalowania jednostki na szaro i wybudowania na niej dodatkowych pokrytych płótnem drewnianych konstrukcji, aby tym samym Altmark przypominał amerykański frachtowiec. Początkowo taktyka ta okazała się skuteczna, gdyż jego okręt przez większość rejsu powrotnego do Niemiec nie napotkał na swojej drodze przeszkód. Po minięciu wysokości geograficznej Wysp Brytyjskich skręcił on na północny wschód i mijając Islandię skierował się w kierunku norweskich wód terytorialnych. Dotychczasowa spokojna trasa rejsu powrotnego do Niemiec napawała dowódcę Altmarka optymistycznym przekonaniem, że już niebawem jego jednostka dotrze tam bez większych problemów. Jednak najbliższy czas miał pokazać, że jego optymizm był błędny. Kiedy Altmark znalazł się na norweskich wodach terytorialnych, Dau nakazał zdemontować jego artylerię, a także zamknąć wszystkich znajdujących się na nim jeńców pod pokładem. Okręt miał do złudzenia przypominać jednostkę handlową, aby tym samym nie stał się obiektem zainteresowania brytyjskiego rozpoznania, a także norweskiej floty wojennej. Do bezpiecznego portu w Niemczech dzieliła go już relatywnie nieduża odległość, wynosząca około 1000 km rejsu. Tymczasem aktywność niemieckiego zaopatrzeniowca na Morzu Norweskim nie umknęła Brytyjczykom. 14 lutego 1940 roku rozpoznanie lotnicze RAF dostrzegło jego sylwetkę, a informacja ta szybko dotarła do ówczesnego pierwszego lorda admiralicji, Winstona Churchilla, który po zapoznaniu się z wykonanymi zdjęciami statku nie miał żadnych wątpliwości, że to poszukiwany już od pewnego czasu Altmark i że na jego pokładzie znajduje się duża ilość uwięzionych Brytyjczyków. Churchill, zdając sobie sprawę z faktu, że czas działa na jego niekorzyść, postanowił szybko poinformować o sytuacji pierwszego lorda morskiego, jakim był sędziwy admirał Dudley Pound, i przekazać mu m.in. następujące stwierdzenie. Jeżeli chodzi o ocenę sytuacji, o której doniesiono mi dziś rano, wydaje mi się, że nasz krążownik i niszczyciele powinny ruszyć na północ i przeczesać wybrzeże Norwegii, nie wahając się przed zatrzymaniem Altmarka, gdyby został odszukany na wodach terytorialnych. Zachowanie tego okrętu stanowi pogwałcenie neutralności, ponieważ wiezie on do Niemiec brytyjskich jeńców wojennych. Nie wątpię, że można wysłać jeden lub dwa dodatkowe krążowniki, by przetrząsnęły Skagerrak. Altmark stanowi bezcenny łup.
Licząc się więc z upływającym czasem, który grał na niekorzyść strony brytyjskiej, Churchill natychmiast nakazał utworzyć specjalną grupę okrętów wojennych, której zadaniem miało być przejęcie niemieckiego zaopatrzeniowca i odbicie znajdujących się na jego pokładzie brytyjskich jeńców. Grupę tę stanowiła flotylla niszczycieli Royal Navy, składająca się łącznie z trzech jednostek typu Tribal, na której czele stał wówczas blisko 46-letni kapitan Philip Vian, zaokrętowany na niszczycielu HMS Cossack. Oprócz tego okrętu skład flotylli Viana uzupełniał jeszcze HMS Intrepid, a także HMS Ivanhoe. Tymczasem Altmark w asyście dwóch norweskich torpedowców znalazł schronienie w norweskim Josingfjord na południe od Bergen. Tam też wkrótce został wypatrzony przez brytyjskie siły poszukiwawcze. 16 lutego 1940 roku niszczyciele Viana dobiły do fiordu, a w kierunku Altmarka z pokładu Ivanhoe oddano dwa ostrzegawcze strzały. Zaniepokojony tym faktem Dow nakazał natychmiast podnieść kotwicę i ruszyć w głąb fiordu, jednocześnie licząc na to, że Brytyjczycy nie popłyną za nim, gdyż nie odważą się na tak rażące złamanie zasad neutralności Norwegii. Jednak najbliższy czas miał pokazać, że jego kalkulacje miały okazać się błędne. Kiedy Altmark wpływał w pułapkę bez wyjścia, Vian zdecydował się zaprosić na pokład swojego okrętu dowódcę jednego z dwóch stacjonujących w fiordzie norweskich torpedowców. Tam został on poinformowany przez oficera norweskiego, że Altmark był kilkukrotnie przeszukiwany przez Norwegów i nie znaleziono na nim nic istotnego. Norweg przekazał też Vianowi informację, że nie może on pozwolić na wejście na pokład Altmarka Brytyjczykom i ostrzegł go, że w razie konieczności użyje siły. Następnie po skończonej rozmowie z dowódcą norweskiego torpedowca, Vian szybko skontaktował się z Churchillem, który nakazał mu bezkompromisowo wejść na pokład Altmarka, uwolnić jeńców, zająć okręt i oczekiwać na dalsze instrukcje. Churchill nakazał Vianowi uniknąć w miarę możliwości zbrojnego kontaktu z załogą norweskich torpedowców. Pierwszy lord admiralicji przekazał wówczas Vianowi następujące instrukcje.
Jeżeli norweskie torpedowce nie zgodzą się na odeskortowanie Altmarka do Bergen z angielsko-norweską strażą na pokładzie, powinien pan wkroczyć na pokład Altmarka, uwolnić jeńców i opanowawszy okręt czekać na dalsze instrukcje. Jeżeli norweskie torpedowce będą próbowały interweniować, należy je ostrzec, by trzymały się z dala. Jeżeli otworzą ogień, należy się wstrzymać z odpowiedzią, chyba że atak jest poważny. Wówczas powinien pan się bronić, używając siły tylko w takim stopniu, w jakim jest to konieczne, oraz zaprzestać ognia, gdy przeciwnik się wycofa. Vian dostosował się do poleceń Churchilla i ruszył na czele swojej flotylli w głąb fiordu za Altmarkiem. Dużą zagadkę stanowiła dla niego postawa Norwegów, jednak już niebawem, kiedy jego okręty zbliżyły się do norweskich torpedowców, ich załogi zachowały się rozsądnie i nie zdecydowały się na atak na dużo silniejszego przeciwnika, tym samym przepuszczając flotyllę Viana do znajdującego się w głębi fiordu niemal bezbronnego Altmarka. Kiedy Kossak zbliżał się do niemieckiego okrętu, zaniepokojony rozwojem sytuacji Dau wydał komendę cała wstecz. Prawdopodobnie liczył on, że niszczyciel podąży za jego okrętem i wpłynie na mieliznę, lub też chciał po prostu staranować swojego dużo mniejszego przeciwnika. Jednak na nieszczęście dla niego, to Altmark osiadł na mieliźnie i stracił jakąkolwiek możliwość manewru. Tym samym dla Brytyjczyków dość niespodziewanie doszło do niemal idealnej sytuacji na przeprowadzenie próby abordażu unieruchomionego niemieckiego okrętu. Obserwujący rozwój wydarzeń z pokładu swojego niszczyciela Vian manewrował tak jednostką, że ta już niebawem znalazła się tuż obok swojego przeciwnika. Kiedy oba okręty zderzyły się ze sobą burtami, z pokładu Kossaka na pokład Altmarka przedarła się specjalna 33-osobowa grupa abordażowa pod dowództwem komandora porucznika Bradwella Turnera. Rozpoczęła się wówczas krótkotrwała walka na okręcie, w której strona niemiecka stała na z góry straconej pozycji. W jej wyniku śmierć poniosło kilku Niemców, a większość, na czele z Dauem, skapitulowała. Niektórzy Niemcy próbowali opuścić na wodę łodzie ratunkowe i na nich oddalić się z miejsca starcia. Jednak próby te zostały przez Brytyjczyków udaremnione i już po paru chwilach od rozpoczęcia akcji abordażowej sytuacja się uspokoiła. Brytyjczycy przejęli okręt i przystąpili do jego przeszukania. Kiedy otworzono luk prowadzący na pokład, Turner zajrzał do środka i głośnym tonem zapytał.
Czy są tu jacyś Brytyjczycy? Na co odpowiedzią było głośne: Tak, wszyscy jesteśmy Brytyjczykami. No to wychodźcie, odkrzyknął Turner. Navy jest tutaj. Pojmani na okręcie Altmark Niemcy wraz z dowódcą, a także uwięzieni Brytyjczycy zostali przeniesieni na pokład niszczyciela Viana i już po północy 17 lutego wyruszyli w rejs do Wielkiej Brytanii, do portu w Leith. Szybko też okazało się, że przypuszczenia, jakoby byli oni bardzo źle traktowani przez Niemców, nie były prawdą. Choć uwolnieni Brytyjczycy byli po ciężkim kilkumiesięcznym rejsie w niewoli, to jednak nikt z nich nie potrzebował doraźnej pomocy medycznej. Sam Churchill miał się wypowiedzieć o nich w następujących słowach. Ponieważ wyobrażaliśmy sobie, że po długotrwałym uwięzieniu jeńcy znajdują się w opłakanym stanie, wysłaliśmy do portu w Leith karetki, lekarzy, dziennikarzy i fotografów. Skoro jednak okazało się, że są w dobrej formie, że zadbały o nich załogi krążowników, a po wyjściu na brzeg ich stan nie budzi zastrzeżeń, postanowiono nie nadawać tej sprawie rozgłosu. Ich ocalenie, jak również zachowanie kapitana Viana, wywołało w Wielkiej Brytanii ogromną falę entuzjazmu, podobną do tej, jaka nastąpiła po zatopieniu grafa Spee. Rozegrany na norweskich wodach terytorialnych incydent z okrętem Altmark, wydawać by się mogło niegroźny, miał tak naprawdę bardzo daleko idące konsekwencje polityczne. Przebieg tej brytyjsko-niemieckiej konfrontacji morskiej ujawnił ich obustronny lekceważący stosunek do spraw neutralności innych państw. W Berlinie uznano przechwycenie Altmarka przez Brytyjczyków za bezprecedensowe pogwałcenie prawa międzynarodowego, które, jak zapowiadano, może mieć niezwykle poważne konsekwencje. Zaatakowano też Oslo, formułując ostrzeżenie, w którego treści strona niemiecka sugerowała Norwegom, że nie dopełnili oni obowiązku ochrony swoich wód terytorialnych, a kwestia ta nie ujdzie im na sucho. W ten dość niespodziewany, by nie powiedzieć przypadkowy sposób, sprawa Altmarka stała się więc jednym z pretekstów do wydarzeń, które już wkrótce miały objąć całą Norwegię, a w historii znane są jako operacja Weserübung, niemiecka inwazja militarna na Skandynawię.
Na zakończenie tej historii warto wspomnieć o tym, co stało się z okrętem Altmark. Już niebawem został on wyremontowany i pod nazwą Uckermark powrócił do czynnej służby w Kriegsmarine. Brał wówczas m.in. udział w zaopatrywaniu operujących na Atlantyku w ramach operacji Berlin dwóch nowoczesnych niemieckich pancerników, jakimi były Scharnhorst i Gneisenau. We wrześniu 1942 roku okręt ten został skierowany w odległy rejs do Japonii. Głównym zadaniem jego załogi było zaopatrzenie operującego na wodach Oceanu Indyjskiego niemieckiego rajdera Thor. Uckermark dotarł do japońskiego portu w Yokohamie 24 listopada 1942 roku. 6 dni później zakotwiczony okręt niespodziewanie eksplodował, prawdopodobnie w wyniku nieodpowiednio przeprowadzonych na jego pokładzie prac przez ekipę naprawczą. W wyniku tego zginęło 53 członków jego załogi, a jednostka ta poniosła tak silne uszkodzenia, że nie nadawała się już do naprawy i została oddana na złom.